Dzień dobry. Przeglądamy sobie wykop. Najważniejsze informacje ze świata. Robimy przy te hity, nie? Hity. Co w ogóle Polacy, kto Polaków interesuje? I Polaków interesuje to, że Tomasz Hajto zabił kobietę na przejściu i nie spędził w więzieniu ani dnia. Dzisiaj mamy 17.
To jest Tomasz Hajto, to jest piłkarz?
rocznicę tego wydarzenia. Tomasz Hajto to jest piłkarz, tak.
Ale wiesz, że skąd wiedziałam, że to jest piłkarz?
Skąd?
Dlatego, że tylko piłkarzy tak się traktuje. W sensie piłkarze są, wydaje mi się, taką kastą nad ludźmi.
Piłkarzy? Ja myślę, że jakby sędzia rozjechał jak kobietę kiedyś.
Nie, ale wiedziałam, że Tomasz Hajto nie jest sędzią, tylko że jest piłkarzem. Albo miałam tak, że mi się to gdzieś osłuchało nazwisko i miałam taki ding, ale nie,
Ogólnie nie, to ogólnie mi się wydaje, że to nie jest kwestia tego, że piłkarze tak, tylko że celebrytów ogólnie, bo ich znamy, bo ich lubimy i tak dalej, nie?
była ta akcja z Beatą Kozidrak, która też została, też popełniła chyba jakieś przestępstwo po pijaku.
No co zrobiła? <laughs> Czekaj, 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 Beata Kozidrak po pijaku, co ona zrobiła?
No coś tam zrobiła, jakieś wykroczenie.
Pobity.
Nie, coś było, że był sąd właśnie, to trzeba było zgooglować.
No ale poczekaj, no.
Nie, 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 nie wiem, czy to było koniecznie drogowe przestępstwo, ale załóżmy, że tak, bo ona była przed sądem i sędzina w uzasadnieniu wyroku, bo ona chyba tam odrzuciła te, jakby ona została uniewinniona i powiedziała, że jakby niezaprzeczalny jest wkład w kulturę Beaty Kozidrak, coś takiego pitu-pitu, nie? No w zasadzie hej, albo jesteśmy równi wobec prawa i tu się, ale nie zobacz, bo tu się spotkało ze sobą, ale to są
Ale skoro, no dobra, może jesteśmy równi, może ty możesz na swojej rozprawie, jak będziesz kogoś pobijesz po pijaku, to będziesz bo ja...
<laughs> książki dla dzieci.
No dokładnie, mówię codziennie dzień dobry, mam wkład w kulturę.
Biblię w ogóle.
Mówię, dzień dobry, do widzenia, dziękuję.
No ale wiesz, jak sędzina tego nie uzna, bo to jest sędziny zdanie, jakby ona nie lubiła Beaty Kozidrak, to może byłoby inaczej, ale wiesz.
Dobra, Tomasz Hajto, co powinien? Ja nie wiem, jaka była sprawa w sumie, nie wiem, jak, co było, że sąd uznał, więc ciężko mi to komentować.
Ale zabił kobietę na przejściu, no to widzisz z Lida widzisz.
Dobrze, ale może ta kobieta, wiesz, wbiegła na przejście. Ja nie wiem, jak to było. Wiesz coś o tym wydarzeniu? Ja nie wiem nic. Może ta kobieta, nie wiem, tam patrzyła w drugą stronę, Hajto jechał.
Nie wiem. Nie, to nie, słuchaj, ale aha, że, ale de facto to ty jako kierowca jesteś odpowiedzialny, żeby zwolnić przed przejściem.
No to może zwolnił, może ją...
Odpowiedzialność leży po stronie kierowcy, jeżeli potrąci...
Może była podeszłego wieku, albo miała tętniaka i pękł, bo uderzyła.
Nie, ale to jest... Nie, nie, nie. Odpowiedzialność jest po stronie kierowcy, jeżeli przejedzie kogoś na pasach.
No ale jaka odpowiedzialność? No, więzienia, może jej tam, nie wiem,
Cywilnoprawna. Karna. <laughs> Karna odpowiedzialność.
może wpłacił jakąś zrzutkę.
Nie, nie. Co tam dalej?
No nie wiem, no temat nieśmieszny, bo ktoś umarł, ale no nie znam sprawy, więc się nie...
Przemek Matoga.
Dobra, następne. Przemek Matoga. Twórca popularnej niegdyś platformy forów dyskusyjnych. Aha, czyli pogadanka z Przemkiem Matogą.
Aha, nie.
Czytamy? Co to? Nie, idziemy dalej. Ksiądz krzywdził chłopców w każdej parafii, do której trafił. Kuria umywa ręce.
No dobra, molestował minimum 82 chłopców. Śledczy ustalili, że robił to w każdej parafii, do której wysłał go arcybiskup Ablewicz, arcybiskup Życiński.
Nie znam. Ale Życiński był, ale arcybiskup Życiński był arcybiskupem mojej diecezji.
I to co w związku z tym?
Nic, ale go kojarzę.
<laughs>
<laughs> Biskupa Skworca kojarzę z nazwiska, ale też pewnie przy okazji jakichś skandali. Albo nie wiem.
No dobra, ale to...
Nie wiesz.
Czyli to ogólnie Polaków interesuje na razie tak, że ktoś nie oberwał, że ktoś stworzył forum dyskusyjne, na którym pewnie można mówić, że ksiądz nie oberwał, który krzywdził dzieci i Tomasz Hajto, który wjechał w kobietę, też nie oberwał od prawa. Dobra. Czyli nie ma zadośćuczynienia. To głównie to są pierwsze trzy hity. I o tym, że da się mówić o tym.
Czekaj, dobra, bo treści powyżej 18, ale posiłki, ale co, pokaż treść?
Dawaj treści powyżej 18. No pokaż treść. Obywatel Zimbabwe zgwałci 15-latkę.
No ale gdzie to było? W Zimbabwe?
W Zimbabwe. <laughs> Nie no, chyba w Polsce, w Lublinie.
Do Lublinu, w Lublinie.
W Lublinie.
No dobrze, ale no przecież są sprawy karne, no to jakbyśmy przeglądali kroniki.
Dobra, następne. Zawiera treści plus 18. No taki news. Obywatel Zimbabwe zgwałcił 15-latkę. Myślę, że newsem jest to, że on był z Zimbabwe, czyli że jest imigrantem i... O, patrzcie! Imigrant i że ogólnie nadreprezentacja występuje wśród imigrantów, jeżeli chodzi o gwałcicieli.
No dobrze, a dalej? Ojciec wymierzy sprawiedliwość za pobicie syna.
Samosąd pochwalają mieszkańcy. Ej, popatrz na to. Czytamy w ogóle wiadomości pierwsze. Pierwsza wiadomość, chcemy zemsty. Druga wiadomość, chcemy mieć miejsce, lubimy, że ktoś stworzył miejsce, w której, co mówimy, chcemy zemsty na księdzu. Chcemy zemsty na obywatelu Zimbabwe albo na rządzie, że wpuścił obywatela Zimbabwe, żeby zgwałcił 15 Polki. 15 Polki. <laughs> To nie jest śmieszne.
15-latki. No nie, ale to są sprawy karne.
15-latki z Polski.
Mnie to jakby.
Ojciec wymierzył sprawiedliwość za pobicie syna, samosąd pochwalają mieszkańcy, czyli jakby forum pochwala.
Ale wszędzie by tak, wszędzie by się pochwalił jakby społeczność raczej nie
Dobra, następne. Posiłki regeneracyjne w PKP tylko dla kobiet.
Właśnie tego nie rozumiem.
Nie rozumiem tego, to czytamy.
Jakie regeneracyjne właśnie? Nowe prawo podzieliło kolejarzy.
I dlaczego
Według ostatnich doniesień medialnych nie wszyscy członkowie drużyn konduktorskich mogą liczyć na darmowy posiłek regeneracyjny. Są posiłki regeneracyjne na zasadzie, że ja wiem, czyli jesteś konduktorem, konduktorką i konduktorki mają dodatkowe posiłki?
dla członków ekipy konduktorskiej?
Albo tylko one mają te posiłki za darmo?
No to jak tak jest, no to faktycznie.
No to gdzie jest minister do spraw równości? No nie?
No tutaj Rzecznik Praw Obywatelskich reaguje.
No właśnie.
No więc dobrze reaguje, ale nie czytamy, bo już chyba wszystko wiadomo po nagłówku. Nie, my czytamy tylko nagłówki.
Ale ja bym.
<laughs> Afera korupcyjna na Ukrainie. Zdefraudowano około 1,6 miliona złotych na pomoc humanitarną.
To nie może tak lecieć, że my tylko czytamy nagłówki. Ja myślę, że warto byłoby się pochylić nad chociaż jednym z tych rzeczy bardziej, no bo każdy sobie zaciekawiło.
No ale to akurat coś zaciekawi, a to wszystko jest takie, wiesz, no przeczytamy tam, że afera korupcyjna, że ktoś tam zdefraudował, że były pieniądze i nie ma.
Ale nie, bo ja widzisz, bo może cię ciekawią inne rzeczy.
PKP? Dobra, no to PKP.
Ja bym raczej pociągnęła to PKP, bo to jest ciekawa sprawa. W sensie komuś przyszło do głowy, żeby dawać kobietom posiłki, a facetom nie dawać?
PKP. Otwieramy.
O to chodzi? Sprawdźmy to.
O to chodzi.
No to jest trochę dziwny pomysł, mimo wszystko, no co ty.
Dobra, ale...
<laughs> Dlaczego?
Nowe prawo podzieliło kolejarzy. Według ostatnich doniesień medialnych nie wszyscy członkowie drużyn konduktorskich mogą liczyć na darmowy posiłek regeneracyjny. Przysługuje on wyłącznie kobietom z uwagi na zróżnicowanie w wydatkach energetycznych u osób różnej płci.
To jest ciekawe, w sensie co, inaczej
Interwencję w tej sprawie podjął Rzecznik Praw Obywatelskich, wskazując na nierówne traktowanie. Do Rzecznika Praw Obywatelskich wpłynęły wnioski wskazujące na zróżnicowane traktowanie członków drużyn konduktorskich ze względu na płeć w dostępie do profilaktycznych posiłków i napojów. Napisał profesor Marcin Wiącek w piśmie do prezesa zarządu PKP Intercity. Nierówne traktowanie. Dobra. Rzecznik Praw Obywatelskich zwrócił uwagę w dokumencie na zasady równości płci. Ale dlaczego? Ja chcę przyczyny znać. Mężczyźni bez posiłku zlecono badania. Według rozporządzenia posiłek należy się pracownikowi, jeśli w ciągu zmiany roboczej efektywny wydatek energetyczny organizmu jest powyżej 2000 kalorii u mężczyzn i powyżej 1100 kalorii u kobiet. PKP miał zlecić wykonanie badań wydatku energetycznego. Czyli stąd się to bierze, że wydatek energetyczny organizmu u mężczyzn ma być wyższy, jako że ma większą pewnie masę mięśniową, więc ma większy wydatek.
Czyli by się zgadzało, tak? Ty byś powiedział, że to słusznie, tak?
Ale nie no...
No ale z drugiej strony, come on.
Chodzi o to, że kobieta szybciej się zrobi głodna? Nie, no kobieta ma słabszy wydatek energetyczny, więc nie, to ktoś to chyba źle zinterpretował w ogóle.
<laughs> Ja nie wiem, no właśnie, no bo to jest tak, że okej, mogę sobie inaczej, kobieta statystycznie zje mniejszą porcję obiadu i się naje, a facet musi trochę więcej tego zjeść, żeby się tak najeść, najeść, nie?
Nie, na dłużej starczy. Styknie.
I to jakby rozumiem.
No dobrze, ale rozumiem, że to uśredniono w tych walorach, że 1000, no ale właśnie, no nie, to coś tutaj jest, po prostu nie umie analizować danych, nie?
I jakby co tutaj oni mierzą? O co chodzi? Czemu? I że poczekaj, bo to wygląda na to, że ktoś pomyślał, aha, 2000 kalorii u mężczyzny, oni muszą dłużej chodzić po tych korytarzach wagonów, przedziałów, sprawdzając te bilety jako konduktorzy, żeby 2000 kalorii spalić, no bo umówmy się, chodzenie to jakby czy u mężczyzny, czy u kobiety spalasz podobną liczbę chyba kalorii, no jakby chodząc po korytarzu, o co tu chodzi?
Nie, właśnie, Gaba, odwrotnie. Kobiety
Co? <chuckles> No właśnie nie rozumiem.
chodzą mniej, żeby spalić,
Co?
znaczy inaczej.
Co? No właśnie.
Żeby kobieta spaliła 2000 kalorii, to musiałaby się nachodzić, nie? Bo ma mniejszą masę mięśniową, mniej mięśni pracuje, znaczy objętościowo, a nie ilościowo.
Mhm. No bo no ilościowo ma tyle samo mięśni, bo się anatomia, no dobra.
No i więc dokładnie. No dobra, no ale w każdym razie musi się nachodzić, żeby spalić 2000 kalorii, nie? Mnóstwo. No a mężczyzna spali je szybciej.
Chodząc, no nie biegając, nie robiąc pompek, tylko chodząc.
No to w moim mniemaniu, skoro mężczyzna spali je szybciej, to mężczyzna powinien...
Powinien mieć.
<laughs>
<laughs> Widzisz, to są takie absurdy tkwią właśnie w tych wszystkich jakichś niuansach, ale o co come on, ale o co im chodziło właśnie?
Urzędnicze, no.
To jest dziwne.
Czekaj.
Potrzebna analiza, posiłki pracownicze tylko dla kobiet. Właśnie i co? I jakby czemu?
Patrz, w sprawę zaangażowała się również minister do spraw równości Katarzyna Kotuła.
No tak, która? Patrz, jakie to jest w ogóle zapatyczenie.
No dobrze, ale na czym polega równość? No bo jeżeli równość moim zdaniem to nie jest na tym, że...
Równość w nierówności. Kobieta i mężczyzna inaczej spalają kalorie, tak?
Ale właśnie jak oni to przemyśleli? Jak oni to przemyśleli?
Jak to wyrównać nierówne w takim razie? No to jest <chuckles> Nad tym się pochylają ministrowie w ogóle rządu.
Tak. To jest troszeczkę jak za komuny, jak Jerzy Urban pisał.
Jakby a czy jakby, no nie wiem, no bo ktoś chyba chciał dobrze i przedobrzył, także się zrobił źle, ale czy to nie lepiej po prostu powiedzieć: hej, każdy ma prawo jako pracownik linii kolejowych do posiłku regeneracyjnego raz dziennie.
Dobra.
I jak ktoś potrzebuje, to je, jak ktoś nie jest głodny, to nie je, nie wiem, jakby i tyle? Czy to trzeba ministrów do tego i debaty jakby równościowej?
Ale to dlatego, że mogło nie być w ogóle posiłków regeneracyjnych i tyle.
O co chodzi? Ale to jest takie śmieszne trochę, nie?
Ruch powietrzny Las Vegas po Super Bowl. 882 prywatne odrzutowce. Czyli, że ludzie latają, a biedni mają jeść robaki, z tego co tu widzę. A ty jedz robaki, pij z papierowej słomki, marznij w domu, który wynajmujesz, a na wakacje jeździł na szparagi do Bauera elektryczna hulajnoga. Nieźle to napisał ktoś, nie? <laughs> Nie, stary, no.
<laughs> Ale pięknie.
To jest głos ludu, czujesz, to jest głos ludu.
Tak. Marznij w domu.
<laughs>
Jedz robaki. Jedz, a potem jedz, aha, nie jedz szparagi, tylko jeździ na szparagi, a jedz robaki.
Gdzie jest, a jeździ na szparagi do Bauera elektryczna hulajnoga.
<laughs> Właśnie ich nie jest, bo one są dla bogaczy.
No dobra, no dobra, ale głos ludu, czuć w tym głos ludu w tej wypowiedzi, tak.
Tak, ale no dobra, dalej. Nowa sztuczna.
Nowa sztuczna inteligencja od Google unika pokazywania białych mężczyzn. Google Gemini generuje...
Ej, bo my za chwilkę mamy chyba rozmowę.
No, za 15 minut jeszcze.
Ej, ja tylko ci powiem, bo ja chciałabym tutaj zrobić intro do tego nagłówka, Do, że Google'a inteligencja unika, tak, pokazywanie białych mężczyzn.
No. Do czego? Google.
Załóżmy, że to jest prawda. Ja uważam, że teraz po prostu najbardziej taką dotkniętą szykanami grupą ludzkości są biali mężczyźni.
Dziękuję.
Bo po prostu nic, no ale naprawdę, nic nie zrobią i już od razu są traktowani z buta.
Dziękuję, że zwróciłaś.
Jesteście po prostu już prawie
Bo my jesteśmy traktowani z buta za to, co zrobili nasi ojcowie, dziadkowie.
wasi pradziadowie, pradziadowie.
Znaczy nie moi, bo moi akurat mieli trochę Ja mam dobrze w porównaniu do nich, oni to mieli przerąbane.
Nieważne, ty ponosisz jakby wspólną winę.
No
To ciekawe, jak w ogóle jakby
ale wspólną winę czyją? Tego, że ja genetyczną tylko winę.
etycznie, ale dobrze, gdzie tu jest etyka? Halo, gdzie jest jakaś etyka, pojęcie etyczne? Czy ktoś może dziedziczyć winę? Nie można dziedziczyć winy, no nie? Więc jakby tym odpowiadasz za swoje grzechy przeciwko ludzkości,
To się nawet nie trzyma biblijnej ponoszenia winy.
Bo inaczej, bo no ale dobra, oni nie są biblistami. W sensie ludzie, którzy postulują te rzeczy, no nie są, to nie jest ich autorytet.
No ale nie o to chodzi, bo ja wiem, rozumiem, o co chodzi w Biblii, bo w Biblii jest trochę tak, że jak my coś zwalimy, załóżmy, że skopiemy, będziemy chlać i w ogóle hulać, to nasze dzieci ponoszą odpowiedzialność i pewnie ich dzieci też ponoszą odpowiedzialność za te nasze czyny, z tego tytułu, że my to jakby tą traumę przekażemy, zepsujemy.
Zepsujemy. Mhm. Albo przekażemy.
Epigenetycznie, kulturowo wprowadzimy w obieg traumę.
No dobrze, dobra, ale mi chodzi o to, że my mamy sytuację, w której ty nic nie zrobiłeś, jesteś białym facetem, więc jakby nie miałeś na to wpływu. To nie jest tak, że ty sobie wybrałeś, że jesteś białym facetem, jesteś białym facetem, ale jesteś winny.
Ale na przykład tęsknię za czasami, czy ja tęsknię za czasami do niewolnictwa, gdzie byli biali ludzie, gdzie się rodzę jako biały i od razu jestem, okej, dobra, dzieci moi niewolnicy.
No nie?
No nie tęsknię, bo
Nie, nie byłoby cię <laughs> Nie, ale to nie jest twoja rzeczywistość nawet, no nie?
ja po pierwsze mam, no właśnie to nie jest w ogóle moja,
Ani polska, ani niby mamy narodowo odpowiadać za to, no bez trochę inaczej, bo jak...
czy to było wygodne?
Ale nie, słuchaj, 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 bo tutaj...
No, muszę się <laughs>
Nie, ale dobra, jakby zahaczając o to, że ty nie miałbyś niewolników, bo nie byłoby cię na co stać.
Nie no, ale jakbym się wtedy urodził, to pewnie bym miał, jakbym było stać, plus kulturowo byłoby to przyzwolenie na to i nie miałbym tej etycznej takiej postawy i empatycznej co do drugiego człowieka.
Robiłbyś w polu, taka prawda. I dobra. Nie, robiłbyś w polu kartofle. Chłopski, umówmy się, nie, no ale nie byłoby cię stać. Właśnie chodzi o to, nie byłoby cię na to stać. 99% ludzi nie miało niewolników, no nie? Więc ty jesteś z rodziny, której nie byłoby stać na to, że ma niewolników. No umówmy się, dobra.
Dobra, dobra.
Przeskakując to, <laughs> oczywiste, to jest tak faktycznie, ale tutaj zahaczamy o coś innego, o taką odpowiedzialność narodu jako narodu, że na przykład my dzisiaj mówimy jako Polacy, że hej, Niemcy, jesteście odpowiedzialni za drugą wojnę światową, no nie?
Z dzisiejszą etyką na pewno bym nie miał. No taka prawda. No,
Czy dzisiejszy Niemiec jest odpowiedzialny?
tak.
No widzisz, a z drugiej strony mówisz, hej, biały człowieku, biały facecie, który dzierży wszystkie możliwe władztwa tego świata w swojej białej dłoni.
Ale patrz, ale z Niemcami, jak mam z Niemcami, dobra, bo to jest dobry temat. Z Niemcami mam tak, że trochę mnie to wkurza, że Niemcy wywołali drugą wojnę światową, narobili ambarasu, przez co mój dziadek z moją babcią do końca życia siedzieli w jednym domu, w jednej wsi, nigdzie nie pojechali, do końca życia ciułali, robiąc w polu i tak dalej, i tak dalej. A w tym czasie w Krakowie ja jestem na studiach i przyjeżdżają sobie w tym samym wieku, co moi dziadkowie Niemcy na emeryturce i sobie zamawiają zapiekaneczki, podróżują sobie po innych krajach i tak dalej. To mnie wkurzało na takiej zasadzie, że to nie jest tak, jak niektórzy mówią, że Niemcy, bogaty kraj po wojnie odrodził się i tak dalej. To nie jest tak, że Niemcy się odrodziły, bo w ogóle pracowity Niemcy, super.
Pracowitością, nie, nakradli co było można, zniszczyli inne, ale też zniszczyli, bo to jest tak, bogacisz się w kontekście tego, że inni są biedniejsi od ciebie, a czemu?
Kurde, to była grabież na potęgę.
Bo zbombardowałeś na przykład całą Warszawę, nie? Więc to jest stolica kraju, który musi się odbudować i to kosztuje pieniądze, to jest po prostu siła ludzka i wszystko, nie?
Już nie mówiąc o tym, że taki...
Zasoby ludzi. Wymordowałeś jakiś procent inteligencji, która pracowała na bogactwo tego narodu, a ty ją masz, bo ty sobie tam w tym momencie czerpałeś zyski z tego, że niewolniczą pracę wykonują na ciebie Wrogowie Rzeszy w obozach koncentracyjnych, których było po prostu no 500, no nie? I w Rzeszy, i w okupowanej Polsce i tak dalej.
Już nie mówiąc o tym, może to może w ogóle nie jest podejmowany ten temat, ale najbardziej wydolną w historii świata kopalnią złota, która pracowała w ogóle na jeden kraj, był Auschwitz. Nigdzie tyle się nie wydobywało złota.
O czym mówisz? Bo ja, sorry, ale ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Chodzi mi o złoto, które pozyskiwano z ciał Żydów.
A, okej.
Nikt tak na to nie patrzy, ale to była największa w historii kopalnia złota na świecie. Utrzymywana. Tak, tak.
No bez przesady.
Nikt tego nie... To są niezliczone tony, które popłynęły do czystej Rzeszy złota.
Znaczy na pewno to były duże ilości, ale co, umówmy się, że masz kopalnię złota i tam mniej kilogramów wydobywają tego złota niż wtedy.
To były Tak, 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 tak. KGHM. Sprawdźmy, ile KGHM kopie złota.
Ale to jest polska kopalnia, umówmy się, my nie mamy jakichś mega złóż, a zobacz na Amerykę
Poczekaj, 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 sprawdźmy to.
Afrykę, tak, Południową, RPA.
Dobra. Kopalnia złota, ile ton...
RPA. I to nie jest złota chyba tylko diamentów, tak? Co oni tam?
Ale nie, diamenty też były. Diamenty swoją drogą, ale to liczę samo złoto. Kopalnia złota, ile ton rocznie Ale <laughs> złożyłem jak głos ludu znowu. Kopalnia złota w Nevadzie produkują rocznie około 116 ton tego surowca. Kopalnie złota w Nevadzie. 116 ton. A więźniowie opisują, że w ogóle skrzynkami to złoto wywożono. Z Auschwitz. Po prostu, nie wiem, przychodzi skrzynka, o, jest już pełna, wynosimy skrzynkę. Taka jedna skrzynka to jest kilkaset kilo pewnie. To nie jest tak, że musisz ją z urobku to złoto zdobyć.
Ale dobrze, Mateuszu, to są twoje troszeczkę... No dobra, ale
To nie jest moje. To była największa, najbardziej wydajna kopalnia.
nie sprawdzimy tego, w sensie to jest trochę pozamerytoryczne, bo nie sprawdzisz tych kilogramów, nie masz porównania, chociaż wiesz, że było tego dużo. Rozumiem point, nie?
Nie sprawdzę dokładnie, ale tak czy siak to jest w ogóle...
Rozumiem punkt widzenia. Inaczej, Niemcy wzbogaciły się na tym, że mordowali.
Kopali się w ciałach. Wasi dziadkowie mordowali ludzi i no ale i na przykład i to mnie, i to i tak i teraz czy Niemcy powinni zapłacić reparacje teraz, ci młodzi i tak dalej?
Ej, to jest politycznie poprawne, co? <laughs> Ale tak było, no nie? Wymordowaliście polską inteligencję w obozach koncentracyjnych.
Tak, powinni zapłacić reparacje, dlatego że żyjecie wy w tym poziomie, w którym żyjecie. Dzięki...
I teraz mówisz jak lewacki aktywista, w sensie lewicowy, taki mocno, mocno lewicowy, czyli lewacki, tak? Mówisz jak ten aktywista i mówisz, hej, ty jesteś sobie białym człowiekiem i jakby jesteś na równi z nami, nawet ekonomicznie, ale jesteś, kurde, bo na przykład taki Niemiec jest na równi z nami ekonomicznie i on ma ci płacić, bo mordowali jego rodzice. Na zasadzie, okej, to było nawet niedawno temu, ale ty w takim razie tak samo jako spadkobierca tego uprzywilejowania powinieneś czuć się w obowiązku coś rekompensować. Jesteś białym facetem.
Dawniej rządziłeś po prostu wszechświatem, po prostu tylko ty, prawo polityczne, tylko biały facet, no nie? No inne rzeczy, no taka była prawda. Kto rządził światem? Biali faceci. Kobiety rodziły dzieci białym facetom. Czarni pracowali, rodziły białych facetów, ale dalej były po prostu przedmiotem dyskusji, a nie podmiotem dyskusji, no nie?
Kobiety rodziły białych facetów. To kobiety są złe. Kobiety powinny, moim zdaniem, kobiety powinny za wszystko zapłacić.
No dobrze, w każdym <laughs> tak.
Przebaczę Niemcom. Nie, ale poczekaj, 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 ale dążysz dalej do tego, co ja mówię.
Masz mój punkt widzenia, nie? Powinieneś, nie jesteś wspólny tutaj.
Czy ja czuję zawiść taką naturalną, zawiść, to zawiść to dużo powiedziane, ale czy ja czuję niesprawiedliwość taką?
Ej, musimy chyba kończyć. Musimy wysłać link.
Nie, spokojnie, 30 minut. Czy ja czuję taką niesprawiedliwość, jeżeli patrzę na moich dziadków, bo o mnie mi nie chodzi, ja sobie poradzę, ale właśnie mi jest żal moich dziadków, którzy naprawdę Niemcy zrujnowali im życie, a sami sobie zrujnowali im życie.
Ale jak zrujnowali? Na serio?
Tak, na serio.
To było tak, że twoi dziadkowie, okej, ja nie mówię, twoi dziadkowie nie żyli w luksusach, ale z drugiej strony twoi dziadkowie żyli na wsi tak samo przed wojną, w tych samych standardach, jak i po wojnie. Na zasadzie to nie było tak, że Niemcy przyszli i zburzyli im dom. Nic im nie zburzono, nic im nie ukradziono, nie? Więc twoi dziadkowie akurat na wsi polskiej, gdzie bombardowano wioskę?
Bombardowano ich. Ginęły im...
Jamnę Górną zbombardowano? Nie zbombardowano.
Nie, Jaśliska.
Jaśliska zbombardowano, tak? No dobrze.
Oczywiście, tam był front.
<laughs> Przepraszam. Ale co tam zbombardowali w tych Jaśliskach? Nie wiem, drewniane domki? Ile to trzeba czasu?
Pagórki, pagórki.
No właśnie, kurde, pagórki.
Ale niemniej, ja nie mówię o materialnych stratach.
Gotcha, gotcha, ale to ja mówię o materialnych stratach. Nic się nie zmieniło.
Ale państwo...
Ale państwo sraństwo, dobrze, Warszawa została zbombardowana, owszem, ale twoi dziadkowie żyli, mieli krowy, mieli kozy, dalej je doili przed wojną i po wojnie.
Powiem ci, jak to wyglądało. Mojemu dziadkowi, jeżeli chcesz już o materialne rzeczy, to jak chcesz już wiedzieć, to po wsi u moich dziadków rozbierano domy,
Nic takiego się zmieniło. Będziemy się bić. Mhm.
zabierano cegły i wysyłano do Warszawy, żeby odbudować Warszawę.
No dobrze, ale ludzie naprawdę, ja jakbym miała patrzeć na to, czy ich statut życia drastycznie się zmienił, to powiedziałabym nie, bo oni żyli biednie, to była biedna polska wieś i dalej żyli biednie.
Ale nie o to chodzi, nie o to chodzi. Nie o to chodzi, Gaba. Chodzi o to, Gaba, Gaba, no weź, no przestań mówić w końcu.
Dalej mieli krowy, dalej mieli krowy. No ja nie
Chodzi o to, że dziadek z moją babcią
wiem, sorry. Für Deutschland, teraz jestem wyrazicielem interesów, nie wiem.
mogli po wojnie się wzbogacać, a oni się nie wzbogacali po wojnie, oni musieli odrobić to, co Niemcy z nim zrujnowali.
No zbombardowali, powtórzę to, zbombardowali pagórki w Jamnie Górnej.
No tak. Nie o tym mówię.
Odrobili to za... <laughs> Ja sorry, ale nie kupuję tego.
Nie o tym mówię.
Na serio, na serio, serio. Dobrze, może kończymy tym optymistycznym <laughs> akcentem.
Ale rozumiem. <laughs> Ty rozumiesz.
Nie, nie rozumiem.
<laughs>
Kończymy, bo mamy kolejnego gościa, to jest nagrywane tylko, żeby zająć czas.
Czy ty rozumiesz?
Szybko musimy wysłać link. Szybko, kończymy to. No.
Nie rozumiesz w ogóle, o czym mówię.
Nie,
A gadasz, gadasz, nie dasz mi powiedzieć.
<laughs> nie rozumiem.
Oddać mi moje pieniądze! Gdzie są moje pieniądze zaraz?